Szanowni Państwo, pan Szymon Krzystek jako pierwszy był pionierem marginalizowania samorządu.
Bardzo proszę, bardzo Państwa proszę, abyś...
Mowa o samorządzie osiedlowym. Pani może prosić, a ja mam swój czas, tak?
Tak i dlatego to czynię. Ja mogę prosić i właśnie proszę, bardzo uprzejmie Państwa proszę, abyście nie dotykali osób, abyście sobie kpin nie urządzali.
To proszę mi doliczyć 20 sekund pana.
Prawdziwa cnota krytyk się nie boi, ale proszę osób nie dotykać. Będę przerywała Państwu, a nawet mogę odebrać głos. Bardzo proszę o sprawach merytorycznych. Pan Matecki ma głos. Proszę uprzejmie.
Czy chce pani jeszcze coś powiedzieć w ramach mojego czasu?
Jeszcze zobaczymy. Proszę bardzo.
No, dziękuję bardzo. <laughs> Znaczy nie wiem, co mogę mówić, czy w ogóle mogę coś mówić, pani przewodnicząca. Może po prostu zamknijmy dyskusję, przegłosujmy i elo. Zatem XYZ, bo nie będę tutaj wymawiać nazwiska, był pionierem marginalizowania samorządu osiedlowego w naszym mieście, co czyni od prawie 3 lat. Przypomnę, że wtedy nie było żadnej wojny. I chyba po raz pierwszy spotykamy się, cytując, tak parafrazując wypowiedź pana XYZ, po raz pierwszy spotykamy się z takim brakiem zrozumienia samorządu dla samorządu osiedlowego, bo jeśli ktoś kandyduje i ma obiecane 1 000 000 złotych do rozdysponowania w ramach Rady Osiedla, a po paru miesiącach to 1 000 000 złotych nagle znika i musi się prosić o każdą rzecz, którą chce zorganizować, to jest coś, co jest skrajnie nie w porządku, coś, co skrajnie ogranicza tą taką podstawową zasadę działania samorządu lokalnego. Na najniższym szczeblu, na szczeblu, tak jak pan XYZ mówił, na szczeblu lokalnym, takim bezpośrednio dotykającym mieszkańców. Pan XYZ mówił o...
Proszę nie szydzić.
Proszę nie przeszkadzać.
Pan wie, jak nasz pan prezydent się nazywa.
Tak, pan Szymon Krzystek.
I bardzo proszę z tej konwencji zrezygnować.
Zatem pan Szymon Krzystek...
I nie dodawać innych imion. Bardzo pana proszę. Niech pan kabaretu nie robi.
Dobrze. A zatem pan prezydent pokazywał, jak dzieli się budżet. Więc chciałbym, aby pokazać, jak dzieli się budżet naszego miasta w stosunku do osiedli poszczególnych. I czy na przykład i dzielnic całych również. I czy na przykład dzielnica Północ jest tak samo obdarowywana z budżetu gminy, jak inne jej obszary. Bardzo fajnie było pokazać na takim wykresie ładnym, ile inwestycji na północy zostało zrealizowanych, między innymi z tych, które pani radna w czasie swojej kampanii wyborczej opisywała. Mamy wszystko, oczywiście pokażemy w stosownym czasie, co zostało zrealizowane, co nie. Bardzo również byłoby miło, gdyby pan prezydent pokazał rzeczywiste zadłużenie miasta i pokazał porównanie do innych dużych... Można ciszę prosić?
Zadłużenie miasta w stosunku do innych dużych miast i per capita. No bo tutaj było pokazane, wielki wykres był zadłużenie państwa i zadłużenie miasta. Tylko żeby oceniać zadłużenie miasta, to trzeba też ocenić, jak zadłużone są inne miasta i pokazać to porównanie, bo to jest bardzo ważne. No my jako Szczecin jesteśmy jednym z najbardziej zadłużonych miast per capita. Pan prezydent powinien również, mówiąc o tych wszystkich brakach w budżecie, powinien przedstawić wszystkie swoje inwestycje zrealizowane w ciągu kadencji, te, które zostały dramatycznie przepłacone względem tego, co było zapowiadane. Aquapark, Arkonka, ZUO. Pan prezydent powinien też powiedzieć, ile pieniędzy miasto będzie musiało zapłacić na przykład z przegranych różnych spraw, procesów, czy niedopełnienia obowiązków jakichś przez urzędników typu strefa płatnego parkowania. Pan prezydent wspominał też o węglu. To jest podstawowa kwestia dla samorządu, żeby dbać o mieszkańców. Zacytuję pana prezydenta, kiedy pojawił się ten pomysł współpracy z samorządem. Z tym węglem na początku myślałem, że to żart. Mamy się przebranżowić, może zaczniemy od razu wydobywać gaz ziemny, zajmiemy się tematami, które do nas nie należą. Cytuję ustawę. Zadania własne gminy. Do zadań własnych gminy w zakresie zaopatrzenia w energię elektryczną, ciepło, paliwa gazowe należy planowanie i organizacja zaopatrzenia w ciepło, energię elektryczną, paliwa gazowe na obszarze gminy. Szanowny panie prezydencie, jeśli jest potrzeba, jeśli jest kryzys, to pan ma przede wszystkim współpracować z mieszkańcami, współpracując też z rządem, a nie na każdym tylko kroku atakować rząd, być może po to, żeby ktoś pana poklepał po plecach o imieniu Szymon. Ataki na spółki państwowe przedstawione na wykresie PGE, Orlen, KGHM, Enea. Zabrakło tam informacji o zarobkach SEC-u, zabrakło tam informacji o zarobkach ludzi związanych z miastem, z pana środowiskiem, którzy zarabiają w tym SEC-u. No ile zarabia pan Soska w SEC-u? Dlaczego pan o tym nie mówi? Dlaczego nie mówi pan o tym, że tak naprawdę my jako samorząd powinniśmy wspierać państwowe spółki, a nie niemieckie organizacje, czy tam organizacje, które mają 66% kapitału. I to organizacje, których głównym właścicielem jest firma, która budowała Nord Stream. No w tych czasach takie spółki wspierać? To jest polski samorządowiec? I pytanie na koniec. Do ilu rządowych ministerialnych programów finansowania celowego aplikował Szczecin, z jakim skutkiem? Nie poinformował pan, ile pieniędzy trafiło od rządu Zjednoczonej Prawicy w ciągu ostatnich miesięcy czy 2 lat do Szczecina, ale również do samorządów ościennych, bo na przykład kilka dni temu dowiedzieliśmy się, że ćwierć miliarda złotych prawie trafi do Polic, z czego również będą korzystać mieszkańcy Szczecina. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję uprzejmie. Bardzo proszę, pan radny Roman Lewandowski.